Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Maciej Andrzej Jaworaki, a to jest JBC TresXFM Daily Vlogo Podcast. Dzisiaj treningu na pewno na 99,9% nie wykonam, nie będę dźwigał niczego typu sztanga, hantel, nie będę robił podciągania, ani nic z tych rzeczy. Z racji tego mam taką klarowność, że na 99,9% się to nie wydarzy, gdyż jestem, jakby to powiedzieć w cenzuralny sposób, czy w niewulgarny sposób, jestem po weekendzie, po ostatnich dniach wyczerpany, tak? I jest to dla mnie oczywiste, że no, zmęczyłem się, wyczerpałem się, to teraz czas na regenerację, czas na odpoczynek, dobrze sobie zrobić taki dzień odpoczynku. Tym niemniej pracuję sobie nad swoimi ruchami, nad swoimi działaniami, planuję, zarządzam, pracuję nad swoim biznesem i teraz chciałbym właśnie podzielić się taką perspektywą, którą załapałem kilka chwil temu i odnieść to przede wszystkim właśnie do treningu, bo tak sobie pomyślałem, że no, trening nie zając nie ucieknie i co z tego? Perspektywę, jaką załapałem, to jest takie, że pracuję właśnie dzisiaj pracując nad swoim biznesem, musiałem stanąć przed paroma trudnymi, nie musiałem, stanąłem przed trudnymi pytaniami, popadłem w parę takich refleksji stricte dotyczących moich spraw, więc tutaj nie dzielę się jakąś tam myślą przewodnią, ale myślę, że zamanifestuję pewne właśnie to co się tutaj wydarzyło. Że tak, no, jest oczywistym, że były inne wyzwania kiedyś, 10 lat temu, rok temu i dzisiaj są inne wyzwania. I oczywiście codziennie są, można powiedzieć, inne wyzwania, tylko im większa różnica czasu, tym jest to bardziej oczywiste, że no kiedyś to było inaczej, a teraz to jest inaczej, nie? Codziennie jest inaczej. Jestem innym człowiekiem teraz niż byłem, kiedy zaczynałem to zdanie. I tak chciałem się podzielić taką perspektywą właśnie, że można powiedzieć, że od urodzenia do śmierci prowadzę działalność. Czy to się sprowadza później do działalności gospodarczej, czy to do bycia zatrudnionym, czy to zajmowania się edukacją, czy zajmowanie się jest to po prostu wychowaniem swoich latorośli albo podróżowanie po świecie, szukanie samego siebie. To robimy jakieś rzeczy dla swojego dobra, przynajmniej taka jest intencja jakaś taka głęboka, żeby zadbać o przetrwanie, o dobrobyt, o bliskich i tak dalej, i tak dalej. No i nawet jeżeli kiedyś ta działalność się nazywała Maciej Jaworek, a teraz po rebrandingu jest Maciej Angel Jaworaki, no to w pewnym uproszczeniu, pomijając te takie głębokie, duchowe, aczkolwiek nadal prawdziwe określenia, jak to, że cały czas się zmieniam, jestem procesem, można powiedzieć, jest tylko to, co tu i teraz, doświadczam, no i tak dalej, i tak dalej, no to jest to ta sama działalność, która przyjmuje konsekwencje swoich poprzednich ruchów, a i owszem, I teraz chciałem się podzielić taką krótką myślą właśnie odnośnie tego, że jeżeli popatrzymy na to jak na firmę i mamy takiego swojego pracownika i czy chcielibyśmy, żeby on był przygotowany właśnie do pracy z taką mentalną klarownością, żeby był właśnie taki rześki, silny, wypoczęty, taki świeży, że o, tutaj jest taki chętny do pracy i tak dalej, i tak dalej. No to oczywiście, że tak. Nie chcielibyśmy jakiegoś, nie wiem, otyłego knura, ospałego i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, w którą stronę to idzie. I to nie jest shaming, bo to jest bezosobowe, więc nikomu nie mówię prosto w ryj, że jest właśnie taki czy owaki. Natomiast no, gdybyśmy się zastanowili, kogo byśmy chcieli, to jest oczywiste, co byśmy chcieli. Tym niemniej bardzo często tego właśnie nie robimy. A łapiąc taką perspektywę, że jestem swoim takim jedynym wiernym, trochę skazanym na siebie, mam pracownika skazanego, można powiedzieć, na siebie, że jesteśmy tutaj razem do ostatnich chwil na tym ziemskim padole, no to jak sobie popatrzymy, to z taką większą klarownością widzę, że warto zadbać o ten trening, o to właśnie dobre wypoczęcie, sen, dietkę i tak dalej, i tak dalej. I jakby sprowadzać to właśnie do tego, że mam do wyboru, jak popatrzę na konsekwencje tego, że albo będę lepszym do tego, żeby dbać o innych lepiej właśnie, albo gorzej dbać o innych, bo będę mógł więcej po prostu dobra wyrządzić najbliższym, jak będę silniejszy, lepiej zregenerowany, lepiej odżywiony i tak dalej, i tak dalej, no to łatwiej przy takiej perspektywie myślę, że zadbać, no faktycznie jakby, jeżeli w takim normalnym tygodniu, nie mówię o jakichś wakacjach albo takim odpoczynku z premedytacją, że o tutaj trzeba odpocząć i tak dalej, to jeżeli w tygodniu nie ma miejsca na jakiś taki zaplanowany trening, to na 99,9% moim zdaniem ta działalność jest zarządzana w nieoptymalny sposób. Bo widzę właśnie, jak nie wiem, w ostatnich dniach nawet, gdzie miałem bardzo dużo na głowie, można powiedzieć, że też już sobie tak, nie, można było jeszcze więcej zrobić i tak dalej, nie? Ale nawet mając 12 minut czasu, można zrobić jakościowy trening. Jak jest minuta, to w minutę można zrobić jedną serię do odciny, nie wiem, pompek albo cokolwiek, albo jeżeli ktoś jest naprawdę, nie wiem, na przykład emerytem i nie ma siły i tak dalej, nawet takie wstawanie na przykład z kanapy i siadanie na tą kanapę, to wręcz to jest taki box squat, nie? To można to robić jakby, nie? I chodzi mi o to, że nie jest, <laughs> mówiąc o tym czuję ciarki żenady, jak ludzie mówią, że nie mają <laughs> czasu na trening.
To jest dramat, <laughs> że nie mają czasu na trening, ale na TikToku czy tam na czymś się scrollują i tak dalej, bo są zmęczeni, sfatygowani i tak dalej. No to jest dramat, nie? No i chodzi mi o to, że takie zauważenie, że jak właśnie coś nie poszło, coś nie jest zarządzane optymalnie, to to nie jest kwestia braku czasu albo braku siły woli, tylko to jest kwestia niskiej świadomości i takiego krótkowzrocznego patrzenia. I ja już sobie obiecałem, że nigdy nic nie nagram na tematy zaburzeń odżywiania, bo to już trochę siara, ale jakby, no, jak sobie nadal mnie ten temat interesuje, jak sobie słucham różnych podcastów, słucham sobie jakby wypowiedzi ludzi, którzy gdzieś tam, coś tam, coś tam, są w to zaangażowani emocjonalnie, no to w ogromnej części problemem nie jest siła woli, problemem jest niska świadomość, zrozumienie problemu. Ludzie mówią, że przecież ja wiem, co mam jeść, a jednak wybieram coś innego, coś tam, coś tam. Nie, to tutaj jest tylko kwestia świadomości, wiedzy dietetyczno-behawioralnej. Zrozumienie na pierwszym miejscu, jak działa umysł, jak działa jakby układ nagrody, jak działa motywacja naszego zachowania, ale bardzo często kuleje zrozumienie tego, jak liczba kalorii działa po prostu, jakby jak kalorie działają, że kaloria to jest kaloria i ile robisz serii brzuszków tygodniowo. Takie podstawy kuleją bardzo często, ale już przechodzimy do wniosku, że coś tam, coś tam. Dobra, wiadomo, czym się chciałem podzielić. Prawda jest taka, że trening nie zając, nie ucieknie. Tym niemniej właśnie często te niepilne rzeczy i one jakby nie są ważne w skali jednego dnia, tylko są właśnie ten compound interest, że jak się to tak skumuluje, że nie robię treningu i nie robię treningu i nie robię treningu i tak dalej, to potem jestem flakiem i jest dramat i się czuje taki człowiek, że to nie człowiek, tylko ten. I jakby, no po prostu jesteśmy gorszym sługą dla samych siebie i dla bliskich, których kochamy. A w momencie, kiedy z takiego lekkiego zaplanowania 5 minut na to, żeby właśnie, czy 15, to jest kwestia indywidualna, kto ma ile czasu i tak dalej, to każdy ma swoją działalność i każdy musi nią zarządzać w unikalny sposób. Nieuchronnie to robimy. Po prostu większość działalności jest zarządzana w dramatyczny sposób. Tym niemniej, jak właśnie tymi małymi kroczkami zaczniemy dbać o siebie lepiej poprzez to, że no, trening nie zając nie ucieknie, ale warto go zrobić. Warto się skonsultować z kimś, kto się na tym zna, zapytać, gdzie tutaj, zacząć szukać klub, klub. Znasz kogoś, kto mi pomoże w treningu, albo i idziemy dalej, po prostu, żeby iść w tą stronę i lepiej zarządzać swoją działalnością, no to szybciej niż się wydaje zaczynamy być, o kurde, to działa, to ja jestem zajebiście przygotowany do życia i się czuję dużo lepiej i tak dalej. No ja nie poznałem osoby, która w trakcie właśnie okresu z regularnym treningiem powiedziałaby, że nie, to mi nic nie daje, to jest bez sensu, po co to się dźwigać i tak dalej. Nie, no po prostu nie poznałem.
Powiedziałem wszystko, co mam do powiedzenia. Dziękuję za uwagę. Trening nie zając nie ucieknie. Co nie znaczy, więc no dobra, wiadomo, o co chodzi. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego. Yo!